Elo, elo, na liczne zapytania, jak zdrowo i dietetycznie zjeść? Odpowiadam wam, ja nigdy nie jadłem zdrowo i dietetycznie. Troszeczkę pieczywa, jak widzicie. Tutaj zawsze sobie biorę takie kawałeczki tylko. Do tego troszeczkę kiszonej rzepy, plasterek wędliny, troszeczkę sera wie-, takiego wiejskiego, regionalnego, wiadomo, Afryka, śliwka wędzona, po to, żeby łatwiej, no żeby wiadomo, z trawieniem nie było problemu. I do tego omlecik z dwóch jajek i nic poza tym. Oczywiście omlet zawiera w sobie jeszcze, zapomniałem wam powiedzieć, yy, zieleninkę. Czyli tutaj jest tak na zielono, wiadomo, we-, ale we-, taka wegańska. Nie ma nawet sera, nie ma jakiejś tam wędliny. I w związku z tym jest smacznie. Pozdrawiam wszystkich. StarTV trochę pieprzu dodamy. Oczywiście do tego herbatka z rana, nic innego nie potrzeba. Czasem możemy trochę soku dodać. Siema, jeszcze raz smacznego, mówił do was StarTV. Rozpoczęcie dnia dobrym śniadaniem, udany cały dzień.